Witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Maniana i dzisiaj po raz kolejny będę przechodziła parkoury na BlockStarPlanet i jako że jutro mamy pierwszy dzień wiosny, przynajmniej tak mi się wydaje, to postanowiłam, że nagram wiosenne parkoury. Wiem także, że Mikalo nagrał coś podobnego, także w kartach i opisie macie link do jego odcinka jako inspiracji. I to by było na tyle. Przechodzimy już do odcineczka intro. Jestem już na pierwszym parkurku, jest on szalony, ale mam nadzieję, że uda mi się go przejść. W ogóle to mam straszne lagi, sama nie wiem czemu. Ale okej, damy radę, przeżyjemy. Także tutaj już go sobie przechodzę. Nie jest on na razie jakiś zbytnio trudny, ale fajny pomysł ze zrobieniem tych takich do skakania po nich w formie kwiatków. Ej, podoba mi się to. Ogólnie to nie ma zbyt dużo parkurów takich właśnie wiosennych. Spadłam, brawo ja. Także jestem już tutaj na ostatnim kwiatku i wskakuję do portalidła. I mamy kolejne kwiatki. Nie no, bardzo wiosennie, podoba mi się ten parkour. Ładny jest, takie ładne ma pastelowe, wiosenne kolorki i takie kwiatki. Ogólnie jest taki wiosenny. Może to dlatego, że jest to wiosenny parkour. Bardzo ciekawe, może właśnie dlatego. Dobra, tutaj są jakieś gwiazdki. Trochę już mniej w wiosennym klimacie, ale cóż. O, kryształ. Także myślę, że może go przejdę. Wow, tutaj jakieś w ogóle śmieszne schody. Fajnie to ogólnie wygląda. Ogólnie spoko wygląda ten cały parkour. I tutaj na lamę. Udało się. Czy co to jest? Nie wiem, co to jest za zwierzę. Ja się tam na zwierzętach nie znam, mimo że mam finalistę z biologii, tak się nie chwaląc. <laughs> Hehe. Przepraszam Was, jeżeli mnie źle słychać, ale mój mikrofon nie działa tak, jak powinien. Tutaj skakanie po jakichś hardkorowych kwiatkach, nie lubię, jak się skacze tak wysoko nad ziemią, bo mam lęk wysokości. Niestety na BlockStarPlanet także to działa. W sensie, że też mi się włącza lęk wysokości, czy nie wiem, jak to ująć. Boże, to jest fioletowa lawa. Kto to w ogóle stawiał?
Już widzę, że ten parkour nie jest na mój poziom zaawansowania na BlockStarPlanet. Nie, to nie moja widzka. Już myślałam, że może tutaj jakaś moja widzka se ze mną skacze. Co to nie było? Ja nie mogę. Założyłam, że to jest tak równiutko wymierzone i na to skoczyłam. Jaka jestem głupia. Także znowu już tutaj doszłam i teraz chwila prawdy. Znowu spadłam. Brawo ja. Okej, dobra, jestem już tutaj na tej literce. I teraz hardkorowo będziemy skakać po tych literach. Nie lubię tego typu przeszkód, ponieważ są one dosyć stresujące. Zaraz się wkurzę na ten parkour. Został mi tylko jeden kryształ. Po prostu nie umiem go przejść. Także daję sobie tą ostatnią szansę. Uwaga, wielki moment. Uff, jestem na A. No, głupi psie, jesteśmy na parkurze. Czego ty chcesz, dziecku? Piesku, czego chcesz ode mnie? Doszłam do drugiego kryształu, ale nie mam już tych jakby życiek. Nie wiem, jak to nazwać. Boże, czy tutaj na górze jest lawa? A, cóż, musiałam zostać złapana. Jezu, ale to jest straszne. Ja się tego boję. Kolejna pułapka, nie no. Czy ktoś tutaj poluje sobie na moje życie? Nie, mam dosyć tego parkuru, idę na następny. Nie no, dobra, żartowałam. Cóż, odcinek będzie się nazywał Przechodzę wiosenny parkour w liczbie pojedynczej, ponieważ się uparłam i przejdę ten parkour. Dam radę. Okej, udało mi się za pierwszym razem dojść na literki, więc teraz idę do naszego ulubionego szalonego tunelu. Okej, jestem już znowu w tym szalonym tunelu. Nie da się go chyba obejść, więc cóż, idę wdeptując w te pułapki. Mam nadzieję, że mi z życia starczy. Teraz tylko, żeby nie popełnić błędu i nie skoczyć, a będzie super. I tutaj, tak jak już myślałam, kolejna pułapka, a za nią od razu fire trapy. Normalnie odlot po prostu, nie umiem tego inaczej nazwać. Boże, mam tak mało życia. Umarłam. Cudem żyję, jestem na jakichś zwierzętach? Przynajmniej to mi wygląda na zwierzęta. Ale nie wiem, co to tak naprawdę jest. Boże, tutaj miałam zawał, bo już myślałam, że wskoczę w lawę. Widać, że osoba, która tworzyła ten parkour, lubi hardkorowe przeszkody. Zwłaszcza pułapki na niedźwiedzie. Tutaj jakaś podstępnie wyglądająca trawka. Wejść na to czy nie wejść? Oto jest pytanie. Ja się tego boję. Wow, meta!
Serio? Serio? Dobrze, jestem znowu tutaj przed tym i już wiem teraz, że trzeba tutaj lecieć jak najdalej. Nie no, serio, zaraz się naprawdę wkurzę. Gdyby nie to, że nie wolno mi krzyczeć na odcinkach, to zaczęłabym wrzeszczeć. Cóż, zaczynam to od początku. Nadszedł po raz trzeci wielkopomny moment. Znowu spadłam, nie no, normalnie zaraz się... Nie wiem, co ze sobą zrobię, coś zrobię. Chyba wezmę komputer i po prostu wyrzucę go przez okno. Dobrze, jeżeli teraz mi się nie uda, to naprawdę wyrzucę mój laptop przez okno. Mam kryształy, przecież dokupiłam, Boże, to może jednak go nie wyrzucę. Uhu! Mamy to, wreszcie przeszłam ten parkour. Jezu, Jezu. Wykończył mnie on zarówno psychicznie, fizycznie. W sumie jego przejście bez wycięć zajęło mi około pół godziny. Wiem, masakra ze mną. Także to już by było chyba na tyle w tym odcinku. Przynajmniej dostałam za niego jakieś expa. To jest przynajmniej pozytyw z tego całego przechodzenia. Wiem, że tytuł brzmi Wiosenne parkoury, ale udało mi się przejść tylko jeden. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę oraz subka na kanale, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.